Przystąpimy zatem do sprawy zasadniczej z dnia dzisiejszego, czyli do wręczania statuetek Anioła Stróża Ziemi Wołomińskiej osobom wyróżnionym przez kapitułę w tym roku. Tak jak powiedziałem na początku, są to trzy kategorie. Zaczniemy od pierwszej. W kategorii Zakrzewienie wartości patriotyczno-narodowych i chrześcijańskich. Kapituła przyznaje wyróżnienie statuetką Anioła Stróża Ziemi Wołomińskiej panu Jackowi Łepeckiemu. Proszę o wystąpienie zgłaszających, a o odczytanie wniosku poproszę pana Kazimierza Rakowskiego. Już przygotuję.
Straszne drobne litery.
Okulary trzeba zmienić.
W samochodzie są.
Przynieść?
Czcigodni księża, koledzy, koleżanki, burmistrzowie, wójtowie. Jest mi, mam wielki zaszczyt przedstawić laudację pana Jacka Łepeckiego. I tak zgłaszamy jako mieszkańca Kobyłki do wyróżnienia statuetką Anioł Stróż Ziemi Wołomińskiej w kategorii zakrzewienie wartości patriotycznych i chrześcijańskich. Pan Jacek Łepecki jest prezesem Warszawskiej Orkiestry Symfonicznej Sonata, którą kieruje od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Jest twórcą programów promujących twórczość kompozytorów polskich, dzieł wielkich polskich mistrzów, szczególnie niepodległościowo-patriotycznych. Zorganizował ponad dziesięć tournée zagranicznych w Europie, Ameryce Północnej i na Bliskim Wschodzie, promując przede wszystkim polską muzykę, polską kulturę i dziedzictwo narodowe. Dla regionu mazowieckiego i jej mieszkańców zrealizował ponad sto koncertów symfonicznych i kameralnych w wielu miejscach i miejscowościach, również na terenie powiatu wołomińskiego. Dla przykładu należy wskazać następujące wydarzenia w naszej bliskiej okolicy. czwartego kwietnia dwa tysiące dziewiątego roku koncert pamięci świętego Jana Pawła drugiego w kościele Matki Bożej Fatimskiej w Tłuszczu. dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące czternastego roku koncert oratoryjny w kościele Bożego Miłosierdzia w Ząbkach. piętnastego listopada dwa tysiące piętnastego roku koncert w Święto Niepodległości w Powiatowej Fabryczce w Wołominie. dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku produkcja telewizyjna Bohaterom Cudu nad Wisłą w kościele w Wołominie.
trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego roku nadzwyczajny koncert w ko-, w Kościele Świętego Józefa Robotnika w Wołominie. szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku koncert specjalny z produkcją telewizyjną w Kościele Świętej Matki Teresy w Turowie. dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, dwudziestego drugiego roku koncert polskich kolęd w Bazylice Świętej Trójcy w Kobyłce. Każde spotkanie muzyczne są przygotowane i prowadzone osobiście przez pana Jacka Łepeckiego, który wygłasza specjalne prelekcje merytorycznie związanym z danym wydarzeniem artystycznym. Wszystkie prelekcje są znakomitym wykładem historycznym z olbrzymim ładunkiem myśli patriotycznych i dumy z dorobku pokoleń twórców, przywódców politycznych i wojskowych. Cała przekazywana wiedza jest wartością pozostawioną dla narodu polskiego przez polskich poetów, kompozytorów, przywódców wojskowych i duchowych. Szczególnie ważnym elementem działalności patriotycznej pana Jacka Łepeckiego jest prowadzony przez niego projekt Świąteczna Paczka dla Kombatanta. Corocznie około trzystu kombatantów, powstańców warszawskich, żołnierzy W I N-u, żołnierzy Armii Krajowej otrzymuje przed świętami w prezencie wartościowe paczki. Dzięki staraniom prezesa Łepeckiego Związku Kombatantów Rzeczpospolitej Koło Wołomin również zostało objęte tym wartościowymi podarunkami. Kierowana przez pana Jacka Łepeckiego orkiestra spełnia misję popularyzacji kultury muzycznej w Polsce oraz promuje kulturę polską i dziedzictwo narodowe w wymiarze ogólnopolskim i międzynarodowym. Za wybitne zasługi w działalności na rzecz województwa mazowieckiego i promocji kultury twórczości artystycznej marszałek województwa we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wyróżnił pana Łepeckiego nagrodą specjalną. Z pełnym przekona-, przekonaniem zgłaszamy mieszkańca naszego powiatu wołomińskiego do wyróżnienia statuetką Anioła Stróża Ziemi Wołomińskiej. Podpisali ksiądz proboszcz Jacek Pawlicki, proboszcz parafii Świętego Józefa w Wołominie, Konrad Rytel i moja skromna osoba Kazimierz Rakowski. Panie Jacku, niezmiernie się cieszymy. Nie wszystko dało się powiedzieć w tej laudacji, bo trzeba by było książkę stworzyć o pana dziełach, które pan dokonał. To na scenę.
Z drugiej strony zdjęcie.
Troszeczkę, panowie, troszeczkę ciaśniej można? O.
Proszę się przytulić.
O.
Drodzy bracia Polacy, kapituły Anioła Stróża Ziemi Wołomińskiej, drodzy bracia Polacy, laureaci wszystkich edycji tej niezwykle ważnej na mapie Polski dla narodu polskiego wyróżnienia, drodzy bracia i siostry Polacy. Na tym niebie sto trzy lata temu w odpust licheński przyszła z armią aniołów, z pomocą narodowi polskiemu, przyszła do swojego narodu z jej wyboru od tysiąc sześćset ósmego roku, to jest czterysta piętnaście lat temu, Matka Boża, Maryja Królowa Polski, rozstrzygając losy Bitwy Warszawskiej, cudu nad Wisłą. W większości przypadków objawień maryjnych widzenia Najświętszej Panienki dostępuje tylko jedna osoba lub kilkoro ludzi, przeważnie dzieci. Początkowo opisują zjawiającą się jako panią. Jest jednak kilka wyjątków, jak na przykład objawienie w Zejton w Egipcie, gdzie Maryję widziały tysiące ludzi, katolicy, prawosławni, protestanci, muzułmanie, a także niewierzący. W planach Bożej Opatrzności nie ma przypadków. I dlatego właśnie takim wyjątkowym i jedynym miejscem na świecie jest Ossów, gdzie Matka Boża, wysłuchując powszechnej modlitwy warszawiaków i Polaków w Polsce, rozstrzygnęła wojny militarne. Być wyróżnionym w tym Bożym miejscu przez piękne dusze zasłużonych Polaków dla Polski w różnych dziedzinach życia, na tej ziemi przesiąkniętej wielowiekową krwią naszych braci i sióstr Polaków i dołączając do tak wybitnych Polaków wyróżnionych w ubiegłych latach tytułem i statuetką, która symbolizuje czystość, niewinność, potęgę, nieśmiertelność, duszę, duchowość, doskonałość, nieskazitelność i sztukę, a w heraldyce jest symbolem dostojeństwa, honoru i sławy i stanowi prośbę o ochronę niebiańską, Dla mnie, katolika, warszawiaka z urodzenia od pokoleń, a z wyboru kobylczanina, promującego współcześnie od blisko trzydziestu pięciu lat kulturę polską i dziedzictwo narodowe, ranga i skala tego wyróżnienia ma szczególny i wyjątkowy charakter. Anioł, łaciński angelus, a w języku hebrajskim posłaniec, istota duchowa, stworzona przez Boga, obdarzona wolną wolą, rozumem i całkowitym poznaniem. Aniołowie zatem są posłańcami Bożymi i mają swój udział w historii zbawienia. Święty Jan Paweł drugi uczył, iż jest dane, ale bardziej niż jest dane, jest zadane. A zatem być wyróżnionym tak ważnym tytułem i zostać posłańcem Bożym z wyboru ludzi powiatu wołomińskiego stanowi dla mnie nie tylko zaszczyt i honor, ale nade wszystko zadanie, które podejmuję z wdzięcznością. Urodziłem się szóstego stycznia w święto Objawienia Pańskiego Trzech Króli w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, w tysiąclecie Chrztu Polski. Ta data wyznaczyła mi, aby zrozumieć przeznaczone mi moje zadanie, jakie powinienem wypełniać w życiu. A zadaniem tym jest służba drugiemu człowiekowi, aby odradzać jego duszę poprzez kulturę. Tak jak w tej przepięknej symfonii opus siedem Odrodzenie Mieczysława Karłowicza, traktującej o odrodzeniu duszy człowieka i tym samym społeczeństwa. Jacek w staropolskim Jacenty, w tradycji greckiej Hiacynt. Znaczenie tego imienia dla mnie odkrywałem bardzo długo i okazało się, że to symbol czystości serca. Mam wspaniałego patrona, świętego Jacka, który, jak wiemy, posiadł moc od samego Pana Jezusa i wskrzesił kilku ludzi po ich śmierci do życia. Kiedy chcemy napić się z karafki, wpierw musimy ją podnieść do góry i przechylić. Lecz kiedy chcemy napić się ze źródła, wpierw musimy uklęknąć i pochylić się. Tak nas uczył Henryk Sienkiewicz. Tak jak czyniłem to do dziś od trzydziestu pięciu lat, tak będę nadal niósł i promował te wartości duchowe i niematerialne, które symbolizują to wyróżnienie z tą większą wiarą i nadzieją, ponieważ ta przepiękna statuetka wykonana przez Czesława Dźwigaja, profesora Akademii Sztuk Pięknych z Krakowa, stojąc na moim biurku, będzie emanowała duchem tego anioła zarówno na mnie, jak i te projekty, które będę przygotowywał dla powiatu, Polski, Europy i świata poprzez produkcje telewizyjne koncertów symfonicznych i kameralnych o charakterze katolickim i narodowym w wykonaniu mojej orkiestry, Warszawskiej Orkiestry Symfonicznej Sonata imienia Bogumiła Łepeckiego.
dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ma jeszcze jeden bardzo ważny wymiar duchowy. Dziś obchodzimy Dzień Matki. Moja ziemska matka, świętej pamięci Jadwiga Łepecka, której tak wiele zawdzięczam, nauczyła mnie, będąc pięknym wzorem czystej duchowości, iż matką polskiego narodu, która nigdy nie zawodzi, jest Maryja, matka Króla Wszechświata i czasu Jezusa Chrystusa. I dziś, w Dzień Matki, zostaje wyróżniony tym ważnym tytułem i statuetką Anioła Stróża Ziemi Wołomińskiej. Jest to najlepszy przykład, jak mocny, o fundamentalnym znaczeniu dla naszego życia doczesnego jest wymiar duchowy. I za to chciałem wyrazić moją ogromną wdzięczność świętej pamięci Jadwidze Łepeckiej, mojej Matce Ziemskiej, orędującej w niebie i przede wszystkim świętej Maryi, mojej Matce Niebiańskiej, Królowej Aniołów, która przysyła mi za waszym, droga kapituło, pośrednictwem Anioła Stróża Ziemi Wołomińskiej, aby strzegł i prowadził. Odbierając ten tytuł i tę przepiękną statuetkę z rąk pana starosty Rakowskiego i pana starosty Rytla, osobowości wielkich formatów, ludzi, którzy stworzyli od podstaw nie tylko granice, struktury i system administracyjny powiatu wołomińskiego, nadając wymiar, wzór na, na skalę Polski na następne dekady dla jego rozwoju, a przede wszystkim pomyślności ludzi w nim żyjących. Fakt ten stanowi tym większą moją wdzięczność, za co z głębi serca i duszy mocno dziękuję i w imieniu własnym, jak i twórcy orkiestry, Powstańca Warszawskiego, mojego taty, dziś patrona orkiestry świętej pamięci Bogumiła Łepeckiego dziękuję. I na koniec przesłanie od świętego Jana Pawła drugiego. Dzieje narodu zasługują na właściwą ocenę wedle tego, co wniósł on w rozwój człowieka i człowieczeństwa, w jego świadomość, serce, sumienie. To jest najgłębszy nurt kultury, to jej najmocniejszy zrąb, to jej rdzeń i siła. Kultura polska jest dobrem, na którym opiera się życie duchowe Polaków. Ona wyodrębnia nas, Polaków, jako naród. Ona stanowi o nas przez cały ciąg naszych dziejów. Stanowi bardziej niż siła materialna, bardziej niż granice polityczne. Jestem synem narodu, który przetrwał najstraszliwsze doświadczenia dziejów, który wielokrotnie sąsiedzi skazywali na śmierć, a on pozostał przy życiu i pozostał sobą.
Zachował własną tożsamość i zachował pośród rozbiorów i okupacji własną suwerenność jako naród. Nie w oparciu o jakiekolwiek inne środki fizycznej potęgi, ale tylko w oparciu o własną kulturę, która okazała się w tym wypadku potęgą większą od tamtych potęg. I dlatego też to, co tutaj mówię na temat praw narodu, podstaw kultury i przyszłości, nie jest echem żadnego nacjonalizmu, ale pozostaje trwałym elementem ludzkiego doświadczenia i humanistycznych perspektyw człowieka. Święty Jan Paweł drugi. Tego anioła stróża ziemi wołomińskiej dedykuję we wdzięczności mojej żonie Dorocie, która jest dla mnie i mojej pracy na rzecz kultury polskiej i dziedzictwa narodowego opoką i darem Bożym. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę.
Dziękujemy bardzo za to piękne przemówienie. Klasyczna sztuka retoryki mówi, że etos człowieka można poznać po tym, co mówi i jak mówi. I myślę, że tutaj wszyscy jesteśmy pod wrażeniem piękna tego słowa i pańskiego etosu. Dziękuję serdecznie.